Pokój i dobro, kochani. Dziś jest wtorek, 7 października. W liturgii obchodzimy wspomnienie Najświętszej Maryi Panny Różańcowej, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszej Ewangelii, kochani, Pan Jezus idzie do swoich przyjaciół, do Betanii. Jest to rodzeństwo Marta, Maria i Łazarz. Ewangelia dzisiaj nic nie wspomina o Łazarzu, prawdopodobnie nie był obecny podczas tego spotkania. Maria usiadła u stóp Pana Jezusa i przysłuchiwała się temu, co Jezus mówił. Marta natomiast, chcąc przygotować jakiś posiłek, poszła do kuchni i krzątała się wśród rozmaitych posług. W pewnym momencie Marta nie wytrzymuje i mówi: Panie, czy jest Ci to obojętne, że Maria, moja siostra, zostawiła mnie wśród różnych posług kuchennych, jest przy Tobie i nic nie robi? Jezus mówi: Marto, Marto, troszczysz się, niepokoisz o wiele, a wystarczy tylko jednego, wystarczy może tylko słuchać mojego głosu. Zauważcie, że Marta zwróciła uwagę, że tak jakby Maria nic nie robiła, podczas gdy ta czynność, słuchanie Słowa Bożego, słuchanie Pana Jezusa jest czynnością, przez którą najwięcej możemy zyskać. W Kościele są takie dwie postawy, dwa rodzaje zaangażowania. Kontemplacja, modlitwa i czyn, apostolstwo. Są zakony kontemplacyjne, które głównie poświęcają swój czas na modlitwę, na adorację, na rozważanie Słowa Bożego, wspieranie tych, którzy ewangelizują. I również ci, którzy w sposób taki czynny prowadzą apostolstwo. Jedna i druga czynność są bardzo potrzebne. Kiedy Pan Jezus wysyłał swoich apostołów, to wysyłał ich po dwóch. Jeden się modlił, a drugi w tym czasie ewangelizował. Wspierali się nawzajem i byli świadkami. Na słowie dwóch albo trzech świadków najczęściej opierała się jakaś sprawa, więc oni byli świadkami. Kochani, mój zakon jest zakonem kontemplacyjno-czynnym. Nie jest to zakon czynno-kontemplacyjnym, ale kontemplacyjno-czynnym. Na pierwszym miejscu modlitwa i rzeczywiście z moimi braćmi codziennie kilka razy spotykamy się w kaplicy, aby uwielbiać Boga psalmami, aby również przy ołtarzu mieć mszę świętą konwentualną, wspólnotową. Przeżywamy swoje dni skupienia, również swoje rekolekcje. Dlatego, że chcemy budować na tym, co jest czasem niewidzialne dla oczu, co jest niewymierne, to jest właśnie modlitwa. Kiedyś, gdy matka Teresa z Kalkuty prowadziła rekolekcje dla kapłanów, to powiedziała, każdy kapłan powinien dziennie adorować przez godzinę Najświętszy Sakrament. Jeden z księży powiedział, siostra chyba nie wie, co mówi. Ja mam mnóstwo różnych zajęć. Ja mam śluby, pogrzeby, chrzty, kancelarię, w szkole uczę, mam jeszcze działalność jakąś inną, spotkania indywidualne z różnymi ludźmi, spowiadam.
I wtedy Matka Teresa powiedziała: rozumiem, że ksiądz ma bardzo dużo pracy. Tak, to w takim razie proponuję 2 godziny adoracji Najświętszego Sakramentu. Dlatego, że jeżeli ksiądz nie chce wyjałowieć wewnętrznie, musi być napełniony mocą Pana Boga, bo inaczej będzie nerwowy, będzie popędzał ludzi, nie będzie miał dla nich serca. Natomiast modlitwa sprawia, że nabieramy takich cech, kiedy otwieramy się na Pana Boga, również później otwieramy się na drugiego człowieka. Kochani, Pan Jezus w Betanii u swoich przyjaciół chciał zwrócić naszą uwagę na to, że czasem ważniejsze niż to, co się położy na stole, czy ważniejsze od jedzenia, jest to, żeby być obok drugiej osoby, żeby być przy drugiej osobie. Możemy być darem dla kogoś, ale również inni są darem dla nas. Każdy z nas pewnie potrzebuje takich przyjaciół, wśród których możemy sobie po prostu odpocząć, że nie wysysają soków z nas, nie ciągną z nas, nie musimy przybierać jakiejś pozy. Po prostu możemy się śmiać, chichrać, po prostu możemy być ze sobą. Kochani, nie starajmy się narzucić Panu Jezusowi naszej wizji, kiedy On przychodzi do naszego życia, do naszego serca, do naszej rodziny. Zostawmy Mu absolutną wolność. On wie, co robić. Pan Jezus może powiedzieć do ciebie: a ja być może wcale nie potrzebuję tego, co ty robisz, tak bardzo się troszczysz, tak martwisz się. Może potrzeba tylko, żebyś usiadł i słuchał. Przypomina mi się takie sformułowanie i takie właściwie zestawienie. Moi współbracia w Darówku i również w wielu miejscach na Pomorzu odbywa się oprócz tego, że podczas sezonu jest opalanie się na plaży, również jest opalanie się przed Najświętszym Sakramentem, czyli jest okazja do tego, żeby wejść do kościoła i tam przed Najświętszym Sakramencie adorować Pana w ciszy. To jest tak jak właśnie to opalanie. Kiedy opalamy się, to niby nic nie robimy, a jednak nabieramy rumieńców. Sobie tak pomyślałem, Czarna Madonna. Ona, tato, dopiero <laughs> musiała się opalać w promieniach Bożej miłości, aby nabrać takiego koloru. Niech Pan Jezus w naszym życiu i w naszych spotkaniach zawsze będzie w centrum. Niech od Niego zależy, w jaki sposób mamy działać, a nie od naszego pomysłu. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.